Drogie dzieci, jako Matka Boska, przychodzę do Was z przesłaniem miłości, nadziei i współczucia. Chciałabym otulić Wasze serca swoją matczyną opieką i przypomnieć Wam, że jestem zawsze obok Was, gotowa wesprzeć Was w każdej chwili Waszego życia. Świat, w którym żyjecie, często jest pełen wyzwań, trudności i chaosu. Wasze serca mogą być napełnione niepokojem, smutkiem i samotnością. Ale chciałabym Was zapewnić, że jestem tu, by Was pocieszyć, podtrzymać i pokazać drogę do pokoju i szczęścia. Miłość jest fundamentem mojego przesłania. Kocham Was bezgranicznie, takimi jakimi jesteście, z Waszymi błędami, słabościami i tęsknotami. Niezależnie od Waszych doświadczeń, jesteście dla mnie ukochanymi dziećmi, a moja miłość do Was jest wieczna i niezmienna. Pragnę, abyście poczuli tę miłość we własnych sercach i przekazywali ją innym. Otwórzcie swoje serca na miłość, zarówno dla waszych najbliższych, jak i dla całej ludzkości. Okazujcie życzliwość, wyrozumiałość i współczucie. Wspierajcie się nawzajem w trudnych chwilach i celebrujcie radości razem. W miłości odnajdziecie siłę i sens swojego istnienia. W obliczu trudności i cierpienia, proszę was, abyście nie tracili nadziei. Trzymajcie się mocno wiary i zaufajcie mi, że nawet w najciemniejszych momentach jestem obok was, prowadząc was przez ciemności do światła. Módlcie się do mnie, a ja wysłucham waszych modlitw i dam wam siłę, abyście przetrwali trudności i odnaleźli pokój. Chciałabym również podkreślić znaczenie modlitwy w waszym życiu. Modlitwa to most, który łączy was z Bogiem. Niech wasza modlitwa stanie się codziennym rytuałem, momentem, w którym oddajecie Bogu swoje radości, smutki, prośby i dziękczynienie. W ciszy modlitwy usłyszycie moje ciche szeptanie i otrzymacie odpowiedzi, których szukacie. Wspólnota jest również niezwykle ważna. Przypominam wam, abyście budowali więzi między sobą, zarówno w rodzinie, jak i w społecznościach, których jesteście częścią. Przyjmujcie i dawajcie wsparcie, wzmacniajcie się nawzajem i stwarzajcie miejsce wzajemnego zrozumienia i akceptacji. W jedności znajdziecie siłę do przemieniania świata i budowania Królestwa Bożego na ziemi. Dzieci moje, zwracam się do was z prośbą o otwarcie waszych serc na duchowe owoce, jakimi są cnoty. Wzrastajcie w cnotach, takich jak miłość, pokora, cierpliwość, hojność, życzliwość i wytrwałość. Niech wasze życie stanie się odbiciem tych pięknych wartości, które przyciągną innych do blasku Bożej miłości. Na zakończenie pragnę podziękować Wam za Waszą wiarę, za Waszą determinację i za to, że jesteście częścią mojej rodziny duchowej. Jestem dumna z Was i kocham Was nad wszystko. Niech moja matczyna opieka towarzyszy Wam na każdym kroku, chroniąc Was i prowadząc do wiecznego zbawienia. Z miłością i troską. Wasza Matka Boska.